Witam wszystkich, z tej strony Andrzej. Dzisiejszy film poświęcamy zagadnieniom dotyczącym kategorii C oraz E do C. Temat związany jest z dopuszczalną masą całkowitą i rzeczywistą masą całkowitą pojazdu. Te zagadnienia związane są z problemami, które dotyczą nie tylko uczestników kursów na prawo jazdy, ale też osoby posiadające uprawnienia. Więc Łukasz, bardzo Cię proszę, jakbyś mógł tutaj naświetlić temat dopuszczalnej masy całkowitej na tą chwilę i za chwileczkę pójdziemy dalej.
Tu mamy na zdjęciu przedstawiony znak dopuszczalna masa całkowita. Mówi nam on o maksymalnym ciężarze, jaki mamy wbity w dowód rejestracyjny. Składa się na niego ciężar samochodu plus maksymalny jego ładunek, jaki możemy zabrać na ten pojazd.
Łukasz, teraz proszę Cię, jakbyś powiedział parę słów na temat rzeczywistej masy całkowitej pojazdu.
I ten znak to jest ten B18. Mówi nam on o, tak jak zostało wspomniane, o rzeczywistej masie całkowitej. Na ten ciężar składa się ciężar samochodu plus rzeczywisty ładunek, czyli w tym momencie, jeżeli przykładowo wieziemy paletę, która waży nam tonę, to sumujemy właśnie ciężar samochodu plus tą jedną tonę ciężaru i to się składa właśnie na rzeczywistą masę całkowitą. Czyli nie patrzymy tutaj już na maksymalny ładunek, tylko na rzeczywisty ładunek, który jest na samochodzie.
Plus łącznie z tym paliwami, które w sobie posiada pojazd.
Dokładnie.
Bo może powiedzmy być tak, no właśnie.
Również z ciężarem samego kierowcy. Z kilogramami.
Czyli rzeczywista masa całkowita pojazdu to jest ciężar właściwy, ten, który posiada pojazd, plus ładunek, plus paliwo, plus kierowca.
Tak. Dokładnie.
Pokażemy w strefie egzaminacyjnej miejsca, które zaskakują kursantów odbywających kurs, no i oczywiście później już też na egzaminie państwowym. Znajdujemy się teraz w pojeździe ciężarowym i jesteśmy w strefie egzaminacyjnej. Za chwileczkę pojedziemy w te punkty, w te miejsca, żeby zaakcentować ten temat, który wcześniej wspomnieliśmy. Teraz tylko uszczegółowienie tematu związanego z dopuszczalną masą całkowitą.
Jeśli chodzi o rozpoznanie znaku dopuszczalna masa całkowita, to musimy patrzeć tutaj na, nazwałbym to znaki szczególne na znaku. Czyli jeżeli mamy ciężarówkę i pod spodem tonaż, bądź ewentualnie nie ma żadnego tonażu, czyli jak tutaj jest znak powyżej 3,5 tony dopuszczalna masa całkowita, to w każdym bądź razie, jeżeli jest ciężarówka na znaku, to jest to na pewno mowa o znaku dopuszczalna masa całkowita. Natomiast Tak jak tutaj na przykładzie znaku B18, mowa o rzeczywistej masie całkowitej. I tutaj, jak widzimy, mamy sam tonaż na znaku, nie ma tej ciężarówki. Więc właśnie, żeby w najprostszy sposób rozpoznać te dwa znaki, jeszcze raz powtórzę. Rzeczywista masa całkowita, sam tonaż na znaku, dopuszczalna masa całkowita, tonaż i ciężarówka na znaku.
Teraz tak, rzeczywista masa całkowita, trzeba wspomnieć, że dotyczy wszystkich kierujących pojazdami, to znaczy, że pojazdy osobowe, ciężarowe, ale w sensie takim, że ponad 3,5 tony, o tym mówimy, tak? Mogą być to jakieś busy, zgadza się?
Autobusy.
Autobusy właśnie, czyli ich dotyczy ten znak bez ciężarówki, gdzie jest tylko tonaż wskazany na znaku.
Dokładnie.
No, wspomnieliśmy, co one oznaczają, więc teraz spróbujemy. Jesteśmy w strefie egzaminacyjnej, jesteśmy tu obok ośrodka egzaminacyjnego, ale jedziemy, żeby Państwu pokazać tą różnicę między tymi znakami. No właśnie, czyli co? Zbliżamy się już do pierwszego znaku.
Mamy tu znak informacyjny 18 ton dopuszczalnej masy całkowitej. Z racji tego, że znajdujemy się w strefie egzaminacyjnej, pojazd egzaminacyjny ma tych ton aż 20, bądź drugi zespół pojazdów ma tych ton 22. Więc będąc tu na egzaminie, już nam nie wolno jechać na wprost, musimy tutaj uciekać w prawą stronę. Podkreślę jeszcze raz, był to znak dopuszczalna masa całkowita i tu dotyczy ten znak samochodu z przyczepą. Natomiast jeżeli by tam miała jechać kategoria C, to może, ponieważ kategoria C ma ton zaledwie 12.
No właśnie, czyli teraz tak, jeżeli widzieliśmy ten znak, 18 ton było, czyli dopuszczalna masa całkowita, bo była tam ciężarówka na znaku, czyli jeżeli jedziemy na egzaminie państwowym, to na wprost możemy jechać, bo ta dopuszczalna masa całkowita jest poniżej 18 ton w pojeździe egzaminacyjnym.
Dokładnie.
Znajdujemy się tutaj na ulicy Opolskiej, jesteśmy w strefie egzaminacyjnej, jest to trasa dość często realizowana na egzaminie państwowym. Pojedziemy w stronę Brochowa, skręcimy za chwileczkę w prawo, ale już tutaj widzimy, mamy znak.
I tu ten znak przedstawia nam 15 ton rzeczywistej masy całkowitej. Zespół pojazdów, który mamy na egzaminie, ma dosłownie, jeśli chodzi o tonaż Jeśli chodzi o rzeczywistą masę całkowitą, ma dosłownie taką samą wartość, jak jest tutaj na znaku, czyli on waży 15 ton. Czyli tutaj w tą drogę możemy wjechać. Gdyby było tutaj 15 ton i kilogram, to tutaj już byśmy nie mogli wjechać, ale mamy 15, więc tutaj się mieścimy i tu na spokojnie możemy wjechać. Często ludzie mylą ten znak, dosłownie ten 15 ton z dopuszczalną masą całkowitą i powstają tutaj problemy, czy mają tutaj wjechać, czy też nie. Sugerują się tutaj znakiem, tym tonażem 20 ton dopuszczalnej masy całkowitej i często mówią kursanci, że tutaj nam wjechać nie wolno. A to jest właśnie rzeczywista masa całkowita, więc możemy tutaj wjechać i jechać tą drogą.
Czyli zestawem ciężarówka z przyczepą, w pojeździe egzaminacyjnym i w tym, w którym się uczymy w obecnym czasie, wjeżdżamy, jeżeli widzimy ten znak. Tu mamy 15 ton. Odnośnie się tego tematu rzeczywistej masy całkowitej pojazdu, wspomnieliśmy o różnych pojazdach. Widać tutaj, że są takie przepusty, mosty i tak dalej. Może się okazać, że na znaku będzie jedna tona, bo to będzie jakaś kładka czy cokolwiek i to będzie dotyczyło wszystkich pojazdów, pojazdów osobowych, nie tylko tych powyżej 3,5 tony, ale też takich zwykłych pojazdów, które są na przykład cięższe w rzeczywistej masie całkowitej niż ten jedna tona i wtedy na taki mostek czy jakąś przeprawę nie będą mogły wjechać.